You ever love? Ooh, baby, do you know that's what? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth.
Cześć siemaneczko, witajcie z tej strony The Dawid Games, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Od Starowsi do Nowości Farming Simulator 22. Witam was w kolejnym odcinku, w dzisiejszym odcinku nastała wiosna, przewinąłem już sobie po sprzedaży naszych wszystkich plonów z zimy do marca. I co my wiosną będziemy robić? Przyczepka jeszcze sobie tutaj stoi. Co my będziemy robić? To my będziemy robić, że już wam idę pokazywać. Na tym polu, jak już tu widzicie, tutaj testowałem akurat wały, jak je pierwsze kupiłem. Musimy sobie zwałować, później rozsiać nawóz oraz zasiać tutaj owies. Takie są plany na ten odcinek, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale zaczniemy sobie od wałowania. Ale zanim to, pewnie zastanawiacie się, jak oglądacie uważnie odcinki, miałem ponad 80 tysięcy na naszym koncie. Jeszcze jak sprzedałem te 3000 litrów mleka, które zostały, które już nie sprzedawałem na odcinku. Ja miałem chyba 80 parę, chyba 85, coś takiego. Wydałem 40 parę tysięcy. Ogólnie pole kosztuje 30, a dołożyłem 15, żeby mieć jeszcze taki jeden kawalątek za tym polem. Jest to pole 113. Ono właśnie znajduje się tu i w tym miejscu, o tutaj gdzie widzicie, były pełno drzew. Były pełno drzew, ja żem sobie to wyciął, trochę zarobiłem jeszcze kasy z niej, wywiozłem, zasiałem i jest tutaj jęczmień. No tylko, że widzicie, wymaga wapna, wymaga wałowania, nic na to się tutaj nie poradzi jeszcze, ale no to już na następnym sezonie się doprowadzi. Jęczmień tu widzicie, tu jest zimowy, tu zasiałem wiosenny, razem będę je kosił raczej, bo urośnie, ale po prostu tak już musiało zostać i tyle. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś mam mega przeszkadzało. W tym sezonie bardzo dużo jęczmienia, bo widzicie, tu jest ogromne pole jęczmienia i z niego myślę, obstawiam, że w silos mi to wszystko nie wejdzie, więc no ciekawie, ciekawie. 41 tysięcy na naszym koncie, to już jest kasa, jest, tak, jeszcze muszę zapłacić tylko te 11 tysięcy za nasz po prostu gruber. No i później jeszcze w czerwcu dostaniemy zastrzyk jeszcze jednej gotówki i tyle. Wsiadam do Zetora, odpalamy, dajemy dwójkę i wyjeżdżamy. Pierwszy raz chyba na odcinku zobaczycie, jak sobie z tymi wałami Zetorek daje radę. Idzie w miarę dobrze, chyba na trójce jeżdżę sobie na pełnym gazie, czy jakoś tak. W ogóle, jeszcze to się wydarzyło, już wam pokazuję. Rozmnożyły nam się krowy. Mamy już nie 16, tylko 24, tutaj się rozmnożyły, jak przewijałem. I zaraz będzie pełne, więc będzie trzeba też kupić beczkę na gnojowicę i się trochę pobawić z gnojowicą.
Jeżeli coś chciałem powiedzieć na temat pola numer 119. To pole, jak wiecie, jest po prostu na łąkę dane. Ja z niego, no oprócz łąki, tak jak mówię, nie korzystam, nic na nim nie robię, więc teoretycznie takie malutkie pole to jest mi po prostu zbędne, mogę tak powiedzieć. Zaproponowali mi po prostu, że odkupią te pole ci, co tam mieszkają obok, bo ciągle jeździmy im tam, jeszcze jak były tam kiedyś żniwa miałem, to im też to przeszkadzało strasznie, no ale nic na to nie mogli poradzić. I tak to się potoczyło. Nie pamiętam ile, w sensie no tyle kasy wezmę, ile tutaj pokazuję, czyli to jest 14 niecałe tysięcy, więc no napiszcie w komentarzach, czy sprzedajemy to pole, czy po prostu się po prostu je zostawiamy i się bawimy nadal na takim małym polu, czy te 14 tysięcy tak jakby bierzemy, im oddajemy ten kawałek i tyle, niech oni sobie robią co tam chcą. Bo 14 tysięcy, wolę te pieniądze teraz zostawić i na tym polu i tak mówię, nie zarabiam, tylko mam z niego trawę czy tam siano, więc dlatego właśnie myślę, że najlepiej to będzie, jak sobie po prostu to sprzedamy. Napiszcie wasze zdanie w komentarzu. Teraz akurat te odcinki, to jest ostatni odcinek, który nagrywam, bo za jakieś 5, 6, nie no, jakieś 8 godzin wyjeżdżam, więc to jest ostatni odcinek, który nagrywam, jeszcze muszę go szybko zmontować oraz go szybko wrzucić, więc dlatego właśnie tak to się odbędzie, więc myślę, że ten odcinek może być dzisiaj trochę krótszy, ze względu na to, że po prostu nie chcę, żeby on tyle ważył, żebyście nie stracili na jakości, więc po prostu zrobimy go trochę krótszego. Tak jak mówię, dzisiaj chcę rozsiać nawóz, zwałować oraz zasiać. To jest w moich planach, a następny odcinek, no to już będą najprawdopodobniej żniwa. Więc możecie się po prostu przygotować na następny odcinek po prostu ze żniw, bo żadnej innej pracy już nie ma. Ewentualnie jeszcze będą żniwa przeplatane sianokosami, bo sianokosy akurat też będą, więc dlatego właśnie mogą one się również pojawić. Jeszcze sobie idę zobaczyć na kartę społeczności, w ogóle jest 80 głosów na to, co dodałem wam. No i wszystko jest zrozumiałe, więc dziękuję pięknie, że zrozumieliście, dlaczego filmów nie będzie. Cieszę się bardzo z tego powodu, ale 3 filmy dla was, tak jak mówię, będą. I te filmy najprawdopodobniej będą 1 sierpnia, pierwszy film, 5 sierpnia i ten widzicie 9 sierpnia, czyli gdzieś w okolicach, kiedy ja wracam, czy coś takiego. Więc na tej zasadzie myślę, że idealnie. I jak wracam, no to dalej ciśniemy z odcinkami i najprawdopodobniej wtedy również będzie nowa seria.
Więc wyczekujcie na kanale nowej serii, która będzie, tak jak mówiłem, na multiplayer. Wiecie już na pewno z kim, więc ja tu na razie, tak jak mówię, jeszcze nie będę mówił. Tak jak mówiłem to parę odcinków temu, bo nie wiem, czy już zdradziła ta osoba, czy nie zdradziła, ale wiecie, myślę, wiecie z kim. Jeżeli nie, no to zgadujcie w komentarzach i zobaczymy, czy ktoś zgadnie, z kim ta seria się odbędzie. Fajnie te wały naprawdę teraz fajnie się nimi robi. No i tak jak mówię, po tych żniwach, po tym wszystkim, no to najprawdopodobniej nowy traktor się pojawi. Zobaczymy, czy będą osoby, które będą na nie, czy będą więcej osób na tak. Czy stwierdzicie, czy pasuje on, czy nie pasuje. Mi się wydaje, że pasuje, bo ten traktor masywnie nie jest duży, ma 140 koni, kosztuje chyba 80 tysięcy, więc po prostu jego sobie wezmę i powiem tak, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to ułatwieniem dla was będzie kolor zielony. Więc teraz możecie się zastanawiać, co to może być. Zielonych marek traktorów w ogóle jest dużo, więc nawet fajnie, żebym to powiedział, bo ja znam trzy z zielonymi kolorami, więc zobaczymy, która będzie miała najwięcej głosów po prostu, ile osób najwięcej zgadnie tą markę i myślę, no po żniwach to ona po prostu na zimę, na wiosnę raczej się pojawi następnego sezonu. Bo po żniwach może by się pojawiła, tylko bym musiał spłacać ją w dwie raty. Zobaczymy, jeżeli tak się ugadam z sprzedającym, z handlarzem, no to po prostu tak zrobimy. Po 40 tysięcy i bailando. Sprzęt do tej maszyny, wam powiem szczerze, kupiłbym ją już z czymś, tylko zastanawiam się z czym. Bo powiedzcie mi, teraz możecie napisać jeszcze, czy 140 koni, no to piątka skibówka, on masywnie no nie jest na piątkę. Ten traktor, którego będę chciał po nim, no to już fajnie z piątką wygląda. Czwórkę, no nie chciałbym tak tylko jedną skibę powiększać. Czy jest sens? Może czwórkę zostawim, zobaczymy. Może czwórkę po prostu nie będę kupił, zostanie trójka do naszego Zetorka, a on będzie miał jakiś gruberek, siewnik do niego wtedy. Zobaczymy, beczkę wtedy byśmy do niego kupili już pod niego, więc no myślę, że coś się wymyśli i że pług ewentualnie dogadać się jakoś tutaj z Markiem, bo on ten pług zna od podstaw, bo w sumie od niego go kupiliśmy. Czy dałoby radę dołożyć mu jakąś skibę? To wtedy bym miał czwórkę.
Czwórkę skibówkę, ten pług. No i wtedy byłoby fajnie już, ta czwórka no lepiej by wyglądała, z nim nawet spoko. Więc myślę, że pogadam z Markiem, zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda. Jeżeli się uda, no to super, jeżeli on powie, że to jest za duże przeciążenie na tą ramę i tak dalej, że nie da rady, no to się nie uda, ale jeżeli się uda, no to jak najbardziej będę po prostu zadowolony. Dobra, tu sobie podniosę już te wały, że trochę szybciej pojechać. I tutaj je sobie już opuścimy, żeby one się tutaj już zaczęły nam robić. Na trójkę trzeba zrzucić, bo jednak czwórka to jest ciężko dosyć dla naszego Zetorka. Dobra, i ostatni przejazd, wsiadamy w Maseja i lecimy sobie z siewami. Też mam pomysł, jak chcę zrobić ten odcinek z kupna tego ciągnika, no bo to jedzie nówka traktor, od razu mówię, Nuwencja. Możecie ogólnie, jak patrzyłem, no po cenach w realu, no to o wiele, wiele drożej jest, no ale kosztuje on 80 i większość traktorów inne patrzyłem te same, tylko po prostu od innych osób też dał 80 do 90 tysięcy, więc taka cena już po prostu zostanie. Dobra, wracamy sobie na nasze tutaj śliczne gospodarstwo. Musimy sobie objechać w ten sposób. Jeszcze będę musiał zwałować ten kawałek, co tam jest, co dosiewałem tego jęczmienia jarego. Będzie trzeba zwałować ten owies tutaj, ale to już się wszystko zrobi poza odcinkami. Może jak mi się uda, to jeszcze bym nagram sobie odcinek ze żniw, ale tego nie mam pojęcia, czy mi się uda, czy nie, bo tak jak mówię, ten jeszcze muszę zmontować, go wrzucić. Więc jeżeli mi się uda, no to będziecie jeszcze mieli odcinek ze żniw, a jeżeli mi się nie uda, no to to będzie ostatni odcinek, który nagrywam teraz. Dobra. Siewnik w ogóle gdzie stoi? Tam stoi siewnik. My go tu wyciągniemy, czy my go nie wyciągniemy? Teraz chwila prawdy będzie. Na początku zobaczymy, czy tam nasiona w nim są. Są. Powinno się tutaj udać. Zmienimy sobie od razu na owies. Dobra, tak, pomału. Dobra, udało się, więc my sobie traktorka tutaj naszego zostawimy. No i siewnik, tak jak mówię, przydałoby się wymienić, no bo już takim malutkim ciągle robić, w sensie, no może nie chodzi o to, że ja będę go zmienił na od razu większego, tylko po prostu już jakiegoś lepszego, może uprawowosiewny, zobaczymy. Nasypiemy sobie jeszcze naszego tutaj z worka nawozu i sobie ciśniemy rozsiać. Tutaj mam 20 ton już obornika, więc całkiem sporo, jednak te 24 krowy to teraz już robią robotę.
Kamieni też sporo, muszę coś sobie pomyśleć, co z nimi zrobić, bo nie mam pojęcia. O, telefon. Dobra, trzeba go ściszyć. Dobra, jazda dalej. Trójka. I tu jedziemy, bo tutaj jest 0% nawiezienia. Tutaj raczej ścieżek nie będę robił, bo odcinka nie chcę nagrywać, no to szczerze wam powiem, nie będę tych ścieżek tutaj robił, bo bez sensu, tylko wygniotę sobie ten owiec, a to pole jeszcze jest pod kątem, no to się idealnie nie da zrobić, wtedy te ścieżki się tak psują mega i bardzo dużo wtedy się wygniata, więc dlatego właśnie zostanie raczej normalnie. Na rozsiewacza na razie nie ma po co zmieniać, bo Masejek będzie miał co robić wtedy, a jeszcze widzicie, ten rozsiewacz całkiem fajnie daje i ewentualnie jak już kupię opryskiwacz, no to wtedy rozsiewacz, żeby były, jak na ścieżkach bym coś robił, no to po prostu żeby były te same ścieżki. Wtedy myślę, że 15 lub 18 będziemy mieli, bo to już pola takie myślę spoko. I się po prostu to zobaczy, co będzie ładnie wyglądało i tak dalej, i tak dalej. Pięknie te wałowanie, myślałem, że te kamienie jednak się nie zwałują, ale przez to właśnie tam przejechałem, żeby zobaczyć, czy te kamienie się zwałują. Jednak się zwałują, więc super. Ile? 14 minut odcinka, więc fajnie, fajnie. Z siewów myślę, że pojeżdżę sobie może 2-3 przejazdy tylko i tyle, za to więcej będziecie mieli tutaj nawozów oraz wałowania. Żeby tutaj, bo siewów całkiem sporo jest na kanale, a nawozów i takich rzeczy poza, no to nie ma aż tak dużo, więc dlatego właśnie z siewów po prostu to ja sobie tam przejadę tylko ewentualnie parę razy, żebyście zobaczyli, że siejemy sobie i tyle. Bo nawóz to jak widzicie mega, mega szybko idzie, więc tutaj żadnego cięcia nie robię. W tym filmie myślę, że żadnego cięcia nie będę robił, po prostu zrobię sobie 25 minut czy jakoś tak i zostawię ten odcinek tak jak ma być. Muzyczkę się jakąś doda, intro się wrzuci i będzie już mega, mega fajnie odcinek zrobiony. Teraz no, też nie siedzę nad montażem dużo, nie bawię się w jakieś napisy, dodawanie subskrypcji, łapek i tak dalej, bo po prostu nie mam na to czasu, w skrócie mówiąc. Nagrać odcinek, ja od razu go sobie montuję, jak się renderuje, to idę sobie miniaturkę robić, w sensie zdjęcie sobie zrobię, później idę tą miniaturkę obrabiać, no i zrobię tą miniaturkę, akurat render się skończy, no i jeżeli to już jest późna godzina, to po prostu przerzucam sobie film na telefon, no i wrzucam go z telefonu przez noc, a jeżeli jest jeszcze tak jak teraz, na przykład 15, no to odpalam sobie na kompie wrzucanie filmu i sobie wrzucam.
się ten film. No na telefonie trochę szybciej się wrzuca i przez noc no to nic nie muszę na nim robić ani nic, a na kompie to jednak jak na przykład ostatnio ten co macie 35-minutowy odcinek, on miał chyba 27 gigabajtów film, więc no całkiem, całkiem sporo. Więc on się wrzucał, no nie wiem, z telefonu się wrzucił, ale jest już na YouTubie. Tylko że nie wiem po prostu ile się wrzucał. Myślę, że za 4 godziny to na pewno. 5 jak nie lepiej. Więc koło 5 rano już był na YouTubie wrzucony. Bo jak wrzuciłem go o 12 zacząłem chyba, no to jakoś tak. Dobra, tu już się na raz weźmie, to już sobie pojadę i zrobię tylko ten tutaj cypelek mały. No idealnie 16 minut, ten gdzieś 18 jak zacznę jechać i 7 minut sobie jakoś posiejemy i będzie koniec. I później po prostu se skipniemy czas. Jeżeli mi miejsca na dysku starczy, no to po prostu nagram jeszcze sobie odcinek ze żniw. Wtedy se pojedziemy w jęczmień i myślę, że wtedy ten cały jęczmień będziemy kosić. Zobaczę, czy będę kosił, czy nie będę kosił. Na pewno więcej koszenia będzie poza odcinkami, ze względu na to, no, że maksymalnie 2 lub 3 odcinki. Chcę zrobić odcinek z rzepaku, z jęczmienia, no i z tego owsa, tak jak jest zasiane wszystko. Tylko po prostu będzie mniej, na przykład z jęczmienia to załóżmy będzie cały odcinek, a z rzepaku i owsa będzie razem, załóżmy, czy coś takiego. Na takiej właśnie zasadzie. Dobra, dojeżdżamy sobie, parkujemy tutaj, gasimy masejka, opuszczamy i sobie wsiadamy do naszego Zetorka i lecimy. Dwójka, nie, trójka, dobra. Jazda, jedziemy, nic nie jedzie, nie jedzie, więc sobie szybko wyjeżdżamy i teraz tu zdążymy, zdążymy. Oj, żem prawie przywalił, tak żem się zapatrzył do przodu. Owiec też myślę, że fajnie powinien splonować, zobaczymy. Zastanawiam się, jak te rzepaki tu będą. Są na fajnych polach, dosyć dużych. Jak to będzie z plonem, no to się po prostu okaże. Fajnie by było, jakby tutaj mieliśmy taki siewnik 4-metrowy. Albo chociaż trójka jakaś uprawowo-siewna może. Zobaczymy, zobaczymy, co wymyślę. Bo tak jak myślę, no jak kupię traktor, no to razem z siewnikiem. No i wtedy jakieś za to lekko ponad 100 tysięcy. Spłacić to w dwóch ratach lub nawet w trzech, no i pięknie, ładnie by było wtedy. Zobaczę, zobaczę. Na pewno jak będę chciał go kupić po żniwach, no to będzie trzeba ten, no teraz jest wydatków, a wydatków mam poplanowane dużo. Bo jeżeli sobie policzę wszystko, to słuchajcie tak. Będzie tak, traktor 80 tysięcy. Dwie przyczepy po 17 tysięcy, no to jest 34 tysiące, czyli już mamy 114.
Później mamy beczkę. Beczka myślę, że z 20 na pewno, więc 134. No i siewnik też z 20-25, więc 150 tysięcy. Myślę, że w tym sezonie lekko tyle złapiemy kasy. Teraz jeszcze sprzedamy sobie za 20, no prawie 30 tysięcy, więc będziemy mieli około 60 tysięcy przed żniwami. No i później znowu kasa będzie ubywała, ubywała, dojdzie myślę, że gdzieś tak do 40 tysięcy. No i wtedy, jeżeli będzie te 150 tysięcy, to rozłożymy sobie to na 3 raty po 50 tysięcy i będziemy to spłacać po prostu co roku. W sensie tak myślę, co roku, nie, co rok, co roku po prostu 50 tysięcy będę musiał sobie odjąć, żeby spłacić sobie nasze maszynki. I tak sobie myślę, że będzie najlepiej po prostu, bo wtedy zliczymy wszystko. Kupię od razu wszystko, bo to będzie najlepiej. Zakupić od razu wszystko. Czy wszystko od razu do nas przyjdzie, to nie wiem. Przyczepy to fajnie by było kupić na żniwa, bo to by było mega fajnie. Te przyczepki kupić. Kupiłbym wtedy te przyczepy, no Zetor pociągnie taką 13-tonówkę. Masej, on z dziesiątką ma trochę ciężej, więc zobaczymy, czy by pociągnął. Zetor, no wtedy by Zetora kupił. Muszę to przemyśleć jeszcze, zobaczyć. Ewentualnie zapożyczę się znowu kasą, większe odsetki, ale po prostu, żeby to zakupić, co się chce. Bo bez sensu kupywać przyczepę po żniwach, no i co, będzie stała znowu cały ten sezon, tylko jedynie na wywożenie plonów. No bez sensu, bez sensu, więc myślę, że najlepiej byłoby zakupić te przyczepy po prostu na następny odcinek. Tak mi się wydaje, że wtedy po prostu jak będą żniwa, no to czerwiec minie, no to wtedy jeszcze zapłacimy, no to praktycznie soją bym zapłacił za te przyczepy, tam piątkę będę musiał dołożyć i będzie po prostu zapłacone. Przejedziemy sobie jeszcze w jedną, w drugą stronę i będzie wszystko. No te przyczepki, no mega fajnie wyglądają z tym traktorem, bardzo ładnie się komponują. W sumie mogę wam zdradzić, będą to Metaltech DB albo 10, albo 12, jeszcze się zastanawiam między 13 a 15 ton, więc nad tym możecie też mi tutaj pomóc w komentarzach, Ze względu na to, że zastanawiam się, co będzie ładniejsze, czy DB12, czy DB10. Myślę, że DB10 lepiej kupić, bo 13 ton ona i tak wyglądowo już jest wyższa od Zetora, więc myślę, że będzie wtedy idealnie po prostu. Zaraz nam się skończą nasiona, więc akurat dojedziemy do końca. Ja tu już kończę zaraz gadanie i sobie będziemy kończyć ten zacnie piękny 23 około minutowy odcinek, więc mega, mega fajnie. I tak jak mówię, jak mi się uda nagrać, a czy mi się uda nagrać ze żniw jeszcze, tego nie wiem. Postaram się, ale tak jak mówię, sobota teraz to u mnie jest to mega zakręcona, dlatego właśnie to się wszystko okaże, czy mi się uda, czy mi się nie uda, zobaczymy. Dobra, dojeżdżamy do końca i mamy koniec naszych tutaj siewów na odcinku. Wysiadamy, pokazujemy sprzęt. No i co, widzowie? Mam nadzieję, że tym razem tutaj jest 50 łapeczek za taki piękny tutaj wiosenny odcineczek, za te wszystkie plany, jakie na tą serię są. Łapeczka zostawiona, lecimy po 2000, po 3000 subów, już brakuje tam 300 chyba 30 czy coś takiego, więc zostawcie łapeczkę, zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, ustawcie powiadomienia na wszystkie, by nie minęły was żadne odcinki. I co, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!